Witajcie, kochani, w czytaniach na nowy rok numerologiczny 2025, którego energią jest dziewiątka. Ale to czytanie jest dla siódemek, które są w siódmym roku cyklu numerologicznego. Dziewiątka, która jest taką energią, można powiedzieć, w tle działającą, będzie spływać i spływa na wszystkie wibracje numerologiczne przynosi potrzebę porządkowania i zamykania spraw różnego rodzaju. To, co chcemy, żeby zostało za nami, doszło w przeszłość. Warto właśnie w tym roku, między innymi, no, zwrócić na to uwagę, prawda? Dziewiątka również otwiera nasze serca, jest pełna altruizmu i takiego wyższego zrozumienia, więc każda z liczb numerologicznych może właśnie z tej dziewiątki zaczerpnąć odpowiednią energię. No, zobaczymy, jak, jakie energie pokażą się u siódemek na w ich roku w roku siódemki, który już trwa od września. 2024. Kochani, czytania są częściowo opóźnione, bo część powstała we wrześniu, a teraz tutaj kończę, więc mam nadzieję, że siódemeczki mi wybaczą, że dopiero teraz. Ale jeszcze zostało sporo czasu do kolejnego września, więc mam nadzieję, że skorzystacie. Będę używała Sir Staro, będzie. Też y, karta pozytywnej kreacji i karta stali Rod a nazwam y, tę y, kartę, ona będzie, będzie po prostu takim darem tego roku. Zobaczymy, co będzie darem u Was. Okej, okay. proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Co dla naszych numerologicznych siódemek osób, które w tym roku są w siódmym roku osobistym, ale głównie też w siódmym roku numerologicznym. Siódemki, co dla siódemek na siódmy rok cyklu numerologicznego główna energia a z denarów w przeszłości mamy kartę siły w przyszłości jest szóstka kielichów pomagać wam będzie król denarów przeszkadzać może karta gwiazdy energia gwiazdy i Rezultat albo rada, czwórka mieczy. I to jest rada. Z przełożenia macie czwórkę kielichów. Zobaczymy, co pokaże się dla Was z kart pozytywnej kreacji. Co pokaże się z kart pozytywnej kreacji dla siódemek. Karta drzewa życia. Prawdziwy skarb kryje się w Twoim wnętrzu. Odnajdziesz go w sobie. No, ciekawa energia. Dobrze. I tą kartę sobie położymy tutaj. A teraz jeszcze zobaczymy, jaki macie dar roku. Jaki jest dar roku dla siódmeczek. Dar roku, waszego siódmego roku cyklu. Co jest darem? Dziesiątka mieczy. Ciekawe. Tutaj taka prawdziwa transformacja. No dobrze. Karty wszystkie mamy, możemy zaczynać, i tutaj yy, myślę, że Zacznę od głównej karty z rozkładu. Jest to As denarów. Karta nowego początku, ale też jest to karta, która mówi się o tej karcie, że to jest taki dar losu, że życie daje nam coś w nagrodę za dobrze wykonaną pracę. Więc mam takie poczucie, że ten rok może przynieść, zwłaszcza tym siódemkom, które w ostatnim czasie wiele nad sobą pracowały, może przynieść jakąś szansę na nowy początek, na takie nowe rozdanie. I mam takie poczucie też, że może to być ten nowy początek może mieć miejsce w związku z jakimiś sprawami takimi bardziej duchowymi. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że macie tutaj jako radę, macie Czwórkę Mieczy. A Czwórka Mieczy mówi o tym, żeby, żeby być właśnie tak bardziej, być po prostu bardziej spokojnym, najlepiej właśnie trochę medytować, odpocząć, zregenerować się. W roku siódemki to jest bardzo, bardzo możliwe, bardzo nawet wskazane. I żeby też się trochę tak odosobnić, troszeczkę właśnie znaleźć, znaczy nie, nie tyle odosobnić, żeby być jakimś odludkiem, ale po prostu, żeby znaleźć czas dla siebie. Tak, żeby właśnie rozpocząć coś nowego. Może jakieś praktyki właśnie związane z rozwojem osobistym, z rozwojem duchowym, to jest, no to jest jedno tak naprawdę. I z pracą też nad sobą. Ale też z odpoczynkiem od niektórych, od jakichś wcześniejszych być może rzeczy, które w pewnym sensie mogą. Znaczy, mogłyście odczuć być może, czy w roku szóstki, właśnie w poprzednim roku, może, może mogły, mogły być jakieś sytuacje, które wymagały od was właśnie siły, bo macie tutaj w karcie przeszłości jest karta siły, więc może musiałyście się po prostu wysilić, może ktoś jakiś remont robił, może ktoś coś budował, może ktoś w pracy miał orkę na ugorze, jak to się mówi, prawda, więc może pokonywał jakieś trudności. Więc tu myślę, że zwłaszcza, że też w karcie. Z Przełożenia macie czwórkę kielichów. Ja myślę, że może tak być, że ta siódemka dla Was może przynieść taką potrzebę właśnie trochę odpoczynku, trochę, bardziej na takiej, nawet może to być na takiej zasadzie, że możecie mieć takie momenty właśnie w siódemce, żeby wszyscy się ode mnie odpierwiastkowali, prawda? Więc <śp meny skysc Violence> też <ziehen> te <adequately Sllä> <S brill Arcola> tak może, może być taka czasami taka potrzeba, żeby no, znaleźć dla siebie, <laughs> przepraszam, znaleźć dla siebie jakiś taki odpowiedni. Przepraszam bardzo. <laughs> przepraszam kochani, ale nagrywam dużo i głos mi siada. Właśnie, że, że możecie potrzebować takiego czasu dla siebie odpoczynku regeneracji, i też znalezienia tak jakby, takiej, jakby jakiejś takiej nowej motywacji, czegoś nowego, świeżego. I myślę, że nie będziecie musiały daleko szukać, bo tu rzeczywiście pojawia się ten A denarów, więc będzie jakaś opcja, możliwość zadziałania w jakim, na jakimś nowym obszarze. Może to być nowy obszar, ale może to być też coś, co kiedyś pragnęłyście zrobić, co... Kiedyś bardzo chciałyście, interesowałyście się czymś, a teraz może to po prostu powrócić, tak jakby z przeszłości. Może, może, mogą się, może się po prostu okazać, że teraz możecie to po prostu robić, że yy, właśnie teraz jest na to odpowiedni czas. Więc yy, czy to będzie na przykład coś, co lubiłyście robić, jakieś hobby? Yy, może zawsze miałyście ochotę, nie wiem, no, malować, albo, albo coś szyć, albo nie wiem, różni ludzie mają hobby. Bardziej, bardziej widzę to coś, coś, co się raczej robi gdzieś w jakimś konkretnym miejscu. Nie widzę tutaj niczego dynamicznego, nie widzę tutaj podróży jakiejś i tak dalej, czy jakiegoś hobby typu bieganie czy jeżdżenie na rowerze. Bardziej widzę coś, co się robi gdzieś tam samemu, co się bardziej człowiek, człowiek to traktuje też jako rodzaj jakiejś takiej medytacji. Ja mam taką swoją ulubioną rzecz, znaczy jedną z wielu, bo wiele rzeczy lubię, potrzebuję też właśnie takiego czasu, więc czasem robię sobie makramy, plotę sobie makramki. Czasami są to jakieś takie bransoletki, które robię. Akurat dzisiaj mam inną, ale mogę wam pokazać. Ale na pewno widzieliście u mnie na, na ręku, o, tutaj na przykład taką mam. Siedzę sobie i wiążę supełeczki, prawda? To jest bardzo fajna rzecz. Bardzo, bardzo to lubię robić. Mam święty spokój i mam takie odstresowanie po całym dniu, więc plotę sobie takie właśnie bransoletki albo jakieś inne makramki. No i tak tutaj tak trochę obwodnicę zrobiłam, wracamy do, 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 do sedna. Także może być coś takiego z przeszłości, co do ciebie wróci i, i okaże się, że właśnie teraz możesz to robić. Może to być dla niektórych też jakaś relacja albo ktoś taki inspirujący, kto pojawi się z przeszłości i powie, a słuchaj, tu możesz zrobić to, tu możesz zrobić tak, prawda, w jakiś sposób cię może zainspirować. I też ta energia... Tutaj, która pojawiła się, karta drzewa życia jako dodatkowa karta pozytywnej kreacji. Tutaj jest mowa o tym prawdziwym skarbie, który kryje się w swoim wnętrzu. Ja myślę, że ten czas tutaj związany, właśnie ta czwórka mieczy. To takie uspokojenie, wyciszenie się, takie trochę uduchowienie się, też tu może się właśnie pokazywać w Twoim życiu siódemko, po to, żeby odnaleźć w sobie ten skarb. Może być tak, że ten nowy początek będzie odnalezieniem tego skarbu, że ten denar to jest ten Twój skarb. Zastanów się, co to może być. To może być oczywiście bardzo wiele rzeczy. Prawda? Tu. Też mamy energię, to co będzie ci pomagać i co może przeszkadzać. Król Denarów to może być jakaś bardzo konkretna osoba. Król Denarów najczęściej pokazuje się właśnie jako taka osoba, na przykład dla siódemki numerologicznej. Może to być mąż lub partner, prawda? Oczywiście. To jest czytanie ogólne, więc tutaj nie patrzymy na płeć. Może to być też kobieta, prawda? Ale ktoś mocno osadzony na ziemi, ktoś, kto potrafi zarządzić życiem. I może tak być, że w tym roku takim, który czasami się mówi, że jest siódemka jest taka odklejona trochę, że człowiek gdzieś tam po bokach gdzieś buja i trochę w innym świecie się porusza. To król denarów może tutaj właśnie być dla Was. Taką pomocną ręką, dawać Wam takie poczucie bezpieczeństwa, wsparcie. Może to być ktoś, ale też król denarów może to być zadbanie o wszystkie sprawy, takie materialne i tak dalej, ułożenie sobie wszystkiego, żebyście się czuły pewnie i mogły sobie otwruwać, mogły sobie właśnie tutaj trochę poszybować w poszukiwaniu właśnie siebie. I tych właśnie tej wewnętrznej mocy, tego swojego skarbu. To, co może Wam przeszkadzać, jest karta gwiazdy. Karta gwiazdy, w, w tak zwanym negatywie, czyli w tym, co może przeszkadzać, no, może czasami oznaczać właśnie, że może pojawić się czasem taki brak wiary, że robię to, robię tamto, a nie widzę na przykład tak szybko efektów. Więc gdzieś tu może, może się pojawiać u Was takie, takie poczucie, że. No, kiedy się tego skarbu w końcu doczeka, prawda? Kiedy to złapie, prawda? Więc taki, takie momenty takiego, no, takiego rozczarowania troszkę mogą się pojawić, ale ważne jest to, co wy z tym zrobicie, prawda? Bo jeśli będziecie wkręcać się w ten negatyw, no to może być wam ciężko. Możecie czuć się wtedy, że. Czas Wam przecieka przez palce, że nie wiadomo, co się dzieje, a myślę, że bardzo ważną rzeczą jest, że w tym momencie, kiedy takie rzeczy, które są. No bo siódemka, energia siódemki jest taka mało namacalna, to w tym momencie równowagę będzie Wam dawało to, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa w, w, od strony takiej materialnej, też od strony zdrowia, prawda? Też tutaj myślę, że z tym to może być związane. Ale. Mamy też kartę, która tutaj jest tym darem roku. No i ta dziesiątka mieczy, mam takie poczucie, że ona tutaj jest taką prawdziwą transformacją. Nie bez powodu wziąłem te talie. Tu dziesiątka mieczy jest, pomimo tego, że to są miecze, prawda? To daje energię serca, daje energię możliwości transformacji serca. I te pioruny, które uderzają, tak jakby z każdej strony, ja mam wrażenie, że może właśnie one idą właśnie od serca w różne strony, że to jest taki rodzaj takiego odrodzenia. 10 mieczy jest jed, z jednej strony kartą odpuszczenia, transformacji, ale też jednocześnie odrodzenia się, przebudzenia takiego, że człowiek z jednych rzeczy rezygnuje, z jednych rzeczy rezygnuje, jedne rzeczy gdzieś tam odpadają od niego, a drugie się rodzą. Jest to rodzaj takiego przeobrażenia i u Was też tak może być. Możecie potrzebować właśnie takiego odrodzenia, żeby móc odnaleźć ten swój skarb. Tak bym to czuła, tak bym to czuła, zwłaszcza dla tych siódemek, które troszkę takie właśnie przemęczone weszły. W ten siódmy rok numerologiczny, I, yy, i troszkę też nie wiedziały, co dalej ze sobą robić, bo ta czwórka kielichów z przełożenia, ona tak mówi o tym, o tym momencie, właśnie yy, przejścia. Więc yy, myślę, że yy, mogły być takie momenty u niektórych siódemek, że się po prostu zastanawiały się, yy, za co się złapać, co ja mam robić. Yy, no i yy, tak jakbyście czekały na jakiś znak. Tutaj tym znakiem jest ten czwarty kielich, który pojawia się, ale ta osoba tego kielicha nie widzi, więc y, myślę, że y, y, gdzieś może, może być potrzebna taka trochę pobudka, żeby się y, właśnie przebudzić, odrodzić, żeby, y, żebyście dostrzegły mnóstwo. Tych możliwości dookoła siebie, ale też właśnie w takiej zasadzie, że żadne możliwości, które pojawiają się z jednej, drugiej czy trzeciej strony, nie będą, nie będą mogły się aktywować w tobie, dopóki ty nie aktywujesz w sobie tego skarbu, tego, tego daru. To jest, to jest bardzo ciekawa rzecz, bo tak naprawdę nie możesz zrobić dla świata nic. Nikomu nic dać od siebie, dopóki nie masz tego w sobie. Dlatego tak ważne jest odnalezienie tego swojego skarbu. I w tym roku go odnajdziesz. Odnajdziesz go w sobie. Piękna energia. Życzę Wam tego, kochane siódemki. Mam nadzieję, że już jesteście na tej drodze, że już ten że już dostrzegacie ten skarb, że już wyszłyście poza czwórkę kielichów. A teraz, jeśli jeszcze go nie widzicie, to ta czwórka mieczy może dodatkowo tutaj mówić o właśnie jakimś takim wyciszeniu, medytacjach, może nawet może dla niektórych jakieś posty oczyszczające, bo też w czwórce mieczy, to też może być bardzo, bardzo skuteczne. Bardzo pom pomocne w ogóle. Zobaczymy jeszcze tutaj, co się pokaże. O dwójka kielichów czyli ja mam tutaj poczucie no bo nie sądzę żeby tutaj chodziło o związki a dwójka kielichów może pokazywać takie wewnętrzne scalenie może scalenie tego co jest w nas w każdym z nas są zawsze te jesteśmy, jesteśmy z, pomimo tego że jesteśmy jednością prawda jesteśmy jednym to składamy się właśnie z takich przeciwności ta energia męska i żeńska to co do Dobre i no niedobre, prawda? Czyli tutaj może nastąpić taki rodzaj zgody, takiego, takiego taki można powiedzieć, skonsolidowania siebie wewnętrznego, scalenia, tak bym to nazwała. To może być Twoim skarbem. I też powiem tutaj jeszcze jedną rzecz. Tym skarbem też może być właśnie to serce, pokochanie. Siebie. Ja wiem, że to tak iluzorycznie trochę brzmi, ciężko jest pokochać siebie, bardziej zobaczyć, że jesteśmy miłością, że każdy z nas tą miłością jest. To też jest, to przede wszystkim jest ten skarb. Wszystkiego dobrego, kochane siódemki. Niech to będzie dla Was świetny czas. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!